W każdą niedzielę publikuję okrojoną analizę, w której pokazuję kierunek na danym walorze, tak abyś wiedział, w którą stronę warto grać, żeby zarobić na rynku Forex. Jeśli nie chcesz przeoczyć kolejnej analizy, zasubskrybuj kanał. Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. W tym tygodniu inwestorzy czekali na dane, które były w czwartek, czyli dane o inflacji. Ta inflacja jest zgodna z prognozą. Zaskoczyli bezrobotni, bo zazwyczaj była ta różnica paru tysięcy, a nagle jest 263 tysiące. Wiadomo, rynki na to zareagowały odpowiednio, dolar zaczął się osłabiać. Kto tam bardziej się interesuje, to wie, że to było spowodowane tym, że w Teksasie są powodzie i po prostu więcej ludzi poszło na zasiłek. Czyli to może być tak naprawdę jednorazowy taki wyskok. Jeżeli chodzi o Europę, to też mieliśmy decyzję EBC w sprawie stóp procentowych. Te stopy zostały na poprzednim poziomie. Pani Lagarde zapewne czeka na co zrobi Powell. No właśnie, co zrobi ten Powell? Prawdopodobnie obetnie te stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Widzimy tutaj, że jest na to 92% było szans, czyli 17 września powinny te stopy spaść o 25 punktów bazowych. Rynek jeszcze w tym roku oczekuje trzech obniżek stóp procentowych, czyli liczy na 75 punktów bazowych, że stopy zostaną o tyle obniżone w tym roku. Jeżeli do tego nie dojdzie, to możemy w tym roku zobaczyć jeszcze korektę, jakąś większą korektę na dolarze. Para euro do dolara, interwał 4-godzinny, po takiej większym trendzie bocznym. Pomalutku wybijamy nowy szczyt, no i idziemy w kierunku 1,19, tak jak mówiłem w poprzednim filmie. Jak zareaguje para euro do dolara na obniżkę stóp procentowych? No zapewne wzrostem, tylko mówię, nie wiemy, ile dokładnie jest tu już w cenach. No i też nie wiemy, co Powell powie 17 września, ale raczej EDEK powinien być tu grany na baja, czyli na wzrosty. Jeżeli para euro do dolara jest grana na wzrosty, to taka para jak funt do dolara czy australijski dolar do dolara amerykańskiego też powinien być, te pary powinny też być grane na baja. Szukamy korekty, aby podłączyć się do trendu wzrostowego. A tu mamy taką parę zwaną kiwi, czyli Nowozelandczyk do amerykańskiego dolara, interwał 4-godzinny. Fajny taki kanał był trendowy, spadkowy. No i pomału wychodzimy z tego kanału. Oczywiście obniżka stóp procentowych powinna pomóc wzrostom, też słabnący dolar na pewno pomoże. No zobaczymy, obserwujemy, czy zostanie ten zasięg zrealizowany.
To też pokazywałem na shortsach, które zamieszczam na swoim kanale na YouTube. Jeżeli już jesteśmy przy takich kanałach, to było coś ostatnio takiego na takiej parze jak australijski dolar do Japończyka. Interwał te 4 godziny była. Ta flaga, wyszliśmy z niej górą, bo tak powinno być z analizy technicznej i ten zasięg minimalny został zrealizowany. Kto obserwuje mnie na shortsach, to też zamieszczałem filmiki o lukach. Luki były w poniedziałek na parach z jenem, no i w większości zostały zamknięte, tylko luki zostały właśnie na tej parze i na parze Nowozelandczyk do Japończyka. Pewno kiedyś się zamkną, tylko kiedy. Teraz para USD do franka szwajcarskiego, interwał dzienny, też taka flaga nam tutaj się zrobiła, było wyjście dołem, fejkowe wybicie, wróciliśmy znowu do tego kanału. Tutaj według mojej strategii nadal jesteśmy pod linią trendową, więc dopóki jej nie przebijemy, nie szukałbym tutaj baja. Para USD do Japończyka, interwał 4-godzinny, od dłuższego czasu wsparcie trzyma, no ale tak jak mówiłem już nieraz, że czym dłużej to wsparcie jest testowane, tym może dojść do jego po prostu przebicia. Ropa, interwał dzienny, w tym tygodniu nam ropa nowego dołka nie zrobiła. Jakby ktoś tam zszedł na niższe interwały, to zobaczy, że jest podwójne dno, czyli które według analizy technicznej sugeruje, że powinno dojść do wzrostów. Do tych wzrostów trochę doszło, ale zostały zgaszone w piątek. Póki co, jak jesteśmy pod wsparciem, powinniśmy szukać tutaj na korektach, żeby grać na spadki. Tak jak mówiłem, prognozy są różne, że spadną do 55 dolarów, nawet poniżej, ale wiemy, jak to jest z tymi prognozami. Bym się nie zdziwił, jakby teraz ropa podeszła znowu pod te wsparcie i je przebiła. Indeks S&P 500. Ostatnio mówiłem o tej korekcie. Nie zdziwię się, jak po tej korekcie wyjdziemy na nowe szczyty. No i mamy nowy szczyt i to ładny z przytupem. Jak sami widzicie, dominuje tu trend wzrostowy. Robimy ciągle nowe szczyty. Póki to się nie zmieni, na korektach szukałbym miejsca, aby podłączyć się do trendu wzrostowego i grał na baja. Złoto, interwał dzienny. Po ostatnim rajdzie nam się złoto trochę zatrzymało. No mówię, przydałaby się tutaj jakaś korekta, żeby nabrać siły i no i co dalej? Chyba na północ. Bitcoin, interwał 4-godzinny, budzi się nam ze snu. Na ostatnim filmie mówiłem, że już nie robimy nowych dołków, robimy nowe szczyty i cały czas jesteśmy tutaj w impulsie wzrostowym, który nas zaprowadzi. No właśnie, gdzie nas tu zaprowadzi? Czy Bitcoin ma jeszcze na tyle siły, żeby wybić nowy szczyt? Ethereum, interwał dzienny, też po dłuższej takiej konsolidacji idziemy w górę, no na nowy szczyt, ale no gdzie możemy iść? W piątek widzimy siłę. Jak rynki już się zamykały, no to kapitał wszedł, wybił do góry. Zobaczymy, czy w weekend nam wybiją nowy szczyt, czy będziemy musieli jeszcze na to poczekać. Jest tu trend wzrostowy i na korektach szukałbym miejsca, by podłączyć się do tego trendu. Jak inne kryptowaluty rosną, no to Litecoin też musi rosnąć, tylko mówię, do tych szczytów troszeczkę ostatnio zabrakło. Do historycznych to w ogóle jest daleka droga, ale no, jest szansa na zrobienie tutaj nowego szczytu. Jak będzie, czas pokaże. To tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Pozdrawiam, Tomek.